Dzień dobry.
Siemano, Kruszyn przy garach i tak ma być. Robi jajówę, jestem w Będzinie. Jedziemy zaraz do feeder sklepu, Kruszyn do pracy. Ja będę się bawić. Tak ma być?
Tak ma być. Ilu z jajek chcesz tą jajecznicę?
3.
3. Ja 2.
No.
5.
20.
No nie, przestań.
Oh yeah. No ja jestem pod siedzibą feeder sklepu, jestem w Będzinie. Wejdziemy do chłopaków, zobaczymy, jakie mają zatowarowanie, co jest na sklepie, co słychać. Jest godzina 15, ja tak naprawdę jestem już tutaj od 9. Kawka, pogaduchy, trochę klientów. Jest duży ruch obok tutaj na ulicy, więc wejdziemy do chłopaków, zobaczymy, co słychać, jak to wszystko od środka wygląda. Wchodzimy do środka. Wchodzimy sobie po schodach, idziemy do sklepu.
Dzień dobry, panie Kruszyn.
Dzień dobry.
Jesteśmy w Feeder sklepie. Interesuje mnie, panie Kruszyn, wszystko, co tu się znajduje, byś mi opowiedział pokrótce, zaczynając od tej półki tutaj z akcesoriami.
Z akcesoriami.
Tak, jakbyś mógł przejść i opowiedzieć tak pokrótce, co w ogóle się znajduje w sklepie, bo wydaje mi się, że jeszcze nikt chyba tego nie opowiedział.
Na pierwszy rzut oka, jak wchodzicie do sklepu, widzicie regały z różnymi markami. Mamy marki Daiwa, Preston, Guru, Matrix, Zemex i są pokładane większość produktami. Na tych dwóch regałach mamy produkty firmy Preston Innovation, po foremki do Method Feedera, do klasycznego Feedera, bulety, koszyki tradycyjne, żyłki, plecionki, również akcesoria na dole.
Mhm.
Następną marką mamy Guru. Asortyment to jest część regału z Guru. Druga część znajduje się w dalszej części salonu. Mamy plecionki, podajniki, akcesoria gotowe, przypony, fluorokarbony, trzonki gotowe.
Bo trzeba też powiedzieć, ci przerwę, że jesteśmy w salonie, a nie w sklepie. Różni się tutaj to tym, pewnie nie wszyscy wiedzą, że w Feeder sklepie jest wystawione, te przedmioty są po jednym przedmiocie, tak?
Tak.
Po jednej rzeczy, a nie jak w typowych sklepach, gdzie przewracamy się, można powiedzieć, nikogo tu nie urażając, kopiąc zanęty po podłodze i tak dalej.
Tak, po jednym.
Gdzie jest reszta rzeczy? Jak to w ogóle wygląda, jak klient przychodzi do sklepu i przykładowo chciałbym sobie kupić, nie wiem, tą plecionkę, tak? I tą plecionkę, tak?
Mhm. No to kwestia jest taka, tylko że najpierw dokończę wątek. Mamy tutaj Matrixa, mamy tutaj z drugiej strony koszyczki firmy AS, Zibo, haczyki z Milo, Daiwa, z Guru. Mamy tutaj kącik z Wufteksami, z Method Feederem.
Ja pokażę, bo one są dosyć ciekawe, te koszyczki z Arca na przykład. To są z takimi, takimi dzióbkami pod klasyka.
Tak, to są rzeczne koszyki akurat.
I wcale niedrogie, prawda? Bo o,
Cena jest naprawdę, a jakość jest rewelacyjna.
7 zł.
Po tej stronie mamy już, jak widzicie, regał z wędkami.
Tak powiem Wam na początku, jak zacząłem pracę, no to każdy kij przeze mnie kilka razy był macany, sprawdzany, bo jak mam dobrze klientowi doradzić, no to trzeba poznać mniej więcej tą pracę, wiedzieć, gdzie ten kij leży, żeby nie latać, nie czekać, bo klient może się zdenerwować.
Mhm.
Tutaj
Na pewno ważna też jest powierzchnia sklepu, żeby można było sobie takim kijem troszeczkę pomachać, żeby można było sprawdzić ugięcie.
tak, jak klient chce, pokazujemy, bierzemy kija, tu idziemy na tą wolną przestrzeń, temu jest wolna tutaj przestrzeń, no i pokazujemy klientowi, machamy, drugi bierze pracownik, czy Marcin, czy Artur, uginamy, pokazujemy, klient może chwycić sobie ten kij do rąk wziąć, później jak chce kołowrotek podamy, dopniemy kołowrotek do tego i jest, już ma klient namiastkę tego, co może mieć i nad wodą tutaj.
Wędki też głównie z Daiwy, widzę, że są flagmany,
Tak, Daiwa, tu mamy Aventusy z Guru, tu mamy Zemexa, o, to są nowe Guru Aventusy.
tubertini.
Tutaj jest akurat model Distance Feeder 390. Tu mamy też na stanie salonowym na przykład Daiwa Tournament Pro. To jest akurat 12-stopowa. 12-stopowa jest 13-stopowa. Tak jakby ktoś chciał, mimo że jest brak na stanie, a chciałby kupić, no to można przez telefon.
Wiesz, mimo towar towarem, ale mi się właśnie osobiście jako klientowi takiemu zwykłemu, szaremu przychodzącemu z ulicy podoba to, że jest, mimo że jest tu po prostu przestrzeń, tak?
Mhm.
Że jest przestrzeń, można pochodzić i naprawdę jest to wszystko fajnie rozplanowane.
Tak. Tu mamy naszego manekina, naszego...
Twój przyjaciel?
Tak, mój przyjaciel niemy, zawsze mogę się wyżalić do niego, <laughs> który przegląda wędki, ubrany w koszulkę Guru, spodenki Guru, akurat tak jest. Tu mamy kije Horizonta Matrix Horizon Pro, tą serię najbardziej, najdroższą. Tutaj, jeśli chodzi o te perełki, akurat mamy Commerciala 330. Tutaj bardzo fajny kij z właściwościami typowymi, super do holu.
Dzień dobry pana.
Dzień dobry.
Dzień dobry, o właśnie wszedł Artur i Marcin.
Dzień dobry. Marcin się tam schował za ladą.
Marcin się schował. Tubertini, Preston i tutaj jest regał z sztycami do wyboru. Klienci przychodzą, mogą chwycić, pomacać. To jest naprawdę dość duży plus.
Tego salonu, że jest po jednej sztuce, jest dużo miejsca, można pokazać, tak?
Jaką byś obecnie, bo już nie ma tego Prestona, którego używasz, bo ty używasz Sidroma.
Z Cidroma. Tak.
Obecnie nie ma jej chyba na stanie, tak, bo została wyprzedana, ale zaraz będzie, tak?
Ale czekamy na dostawy. Systematycznie dostawy są, naprawdę bardzo fajne.
A obecnie według ciebie najlepsza sztyca na karpie.
Na karpie, no to
Bo widzę, że te X4, przepraszam, 4-metrowe bardzo dobrze się sprawują.
tak. I co jest fajne, tu jest na przykład, no wiadomo, jest ten element i dokupuje się dopałkę i ma się fajną 4-metrową sztycę na karpie, to już jest sztos.
Mhm.
Naprawdę super i lekka.
A widziałem, że też pokazywaliście chyba na filmach na Instagramie Feeder Sklepu sztycę firmy Brain, nie wiem, czy to dobrze wymawiam.
Tak. Prime. To jest akurat sztyca
Jest bardzo smukła. Ja może z tej strony pokażę.
smukła. Jest bardzo smukła. Bardzo lekka i sztywna. Wbrew pozorom,
Ale według ciebie to bardziej chyba do klasyka, nie?
no to klasyka. Tu jest element teleskopowy, a pozostałe elementy są już nasadowe.
Mhm.
Nasadowe są. I akurat to jest model 3-metrowy, gdzie jest bardzo fajną sztycą.
No rozumiem.
Do klasyka według mnie jest super.
Mhm.
Zobacz siwy. Drodzy widzowie, zobaczcie. Jest 4-metrowa.
Mhm.
Jaka jest. A chwyć tam. Chwyć tam.
Dobra, ja przejdę z tej strony.
No.
Poczekaj.
No. Zobacz, jaka jest fajna. Jest naprawdę sztywna, tak?
No.
Patrz.
No.
Patrz. Jest naprawdę...
Ciężko to oddać tak kamerką, ale to naprawdę... Jaka to jest cena, powiedz mi?
To jest 4-metrowa za 250 zł.
No tak, no to nie są duże pieniądze jak za sztycę.
Jest bardzo fajna sztyca. Jak to mówi Artur, jak kupujesz tanio, to kupujesz drugi raz, bo chcesz wydać.
Dokładnie. Ja nieraz coś kupowałem za 200 zł, 300 zł, później znowu kupowałem, później znowu, znowu i tak naprawdę wystarczyło kupić raz, a porządnie.
No to ja wiem na swoim przykładzie. Zaczynałem ze sztycą Jacksona, bo to tanio, człowiek nie chciałby zbytnio inwestować. Później kupił inną sztycę z innej firmy i teraz stanął tak naprawdę było kupić raz, a porządnie i mieć jedną sztycę, a nie tak naprawdę kupiłem tanio i dobrze.
No.
Czyli wydałem 3 razy.
Dokładnie.
Bardzo fajne są Daiwa Zony 3-metrowe.
Mhm. W ogóle jakby lakierowane, nie?
Tak.
Tutaj, a tu jest...
Tu jest lakierowana, a tu jest taka matowa.
Mhm.
I też fajna cena 280 zł, 3-metrowa, gruba. Dolnik też jest gruby.
No trzeba powiedzieć, że jeżeli ktoś łowi przykładowo na komercjach na 3-metrowe kije, no to też 3-metrowa sztyca chyba, tak?
Wystarczająco, wystarczająco.
Bo niektórzy używają, nie wiem, 3-metrowych sztyc do kijów 3,9 i już jest troszeczkę problem, tak?
No jest prosta zasada, jest kij, dlaczego jeżeli, to mi Artur fajnie wytłumaczył, jeżeli łowisz na komercji 30-40 metr, to niepotrzebny ci jest kij 3,30, tylko 3-metrowy, bo nie ma różnicy w rzucie. Taką samą odległość osiągniesz kijem 3-metrowym i dłuższym o tym 30 cm. Ale tajemnica tkwi w tym, że kij ma być miękki.
Już na czym to polega, że jak podnoszę tego karpia do podbieraka, kij mi się fajnie ugina i ten karp jest blisko brzegu.
Mhm.
Ja wtedy tą sztycą 3-metrową nie muszę na wyciągnięcie całej dłoni, tylko ją chwytam tu i mam po prostu pod ramię.
Tak, dajesz sobie pod ramię, prawda?
I ten kij jest praktycznie, ja go podnoszę tu wysoko i ten karp jest blisko brzegu.
Pod łokieć.
I ja fajnie wtedy manewruję, jestem szybki.
Mhm, dokładnie. Pokaż, proszę cię, gablotę z kołowrotkami.
No to zapraszam. Tutaj jest kołowrotek.
No tutaj wygląda jak naprawdę w jakimś salonie, będziemy się odbijać w szybce.
Mhm.
Przykładowo, jeżeli chcesz sobie pokręcić tym kołowrotkiem, to rozumiem, że otwierasz sobie gablotkę.
No to tak, podchodzi klient, to mówię, proszę, tutaj otwieramy ten gablotę, ja klientowi, załóżmy, pokazuję model DTM, daję do dłoni, no i klient się bawi, kręci sobie tak, ogląda, zadaje pytanie, to odpowiadam.
No rozumiem. Posiadasz wiedzę na temat wszystkich tych kołowrotków?
No, czytam, staram się i no jest dużo.
Starasz się, bo też dużo tego, prawda, żeby się wszystko nauczyć na blachę.
No i to są tutaj też i dużo modeli jest poza już po prostu wysprzedanych, czekamy na dostawy, tak?
No tak, no bo jednak jest troszeczkę tych braków, no ale to też świadczy o tym, że cały czas jakby towary, można powiedzieć, rzeczy schodzą, tak?
No. Warto powiedzieć o kołowrotkach Remedy z tubertini 6,5 tysiąca. Są aktualnie na promocji. Bardzo fajny kołowrotek. Plusem jego jest, że rączka jest stała wykręcana. Bardzo silny hamulec. 12 bądź 15 kg ten. Bardzo czuły quick drag, rewelacyjny.
Mhm.
I tak samo Matrixy Horizony są na promocjach. Bardzo fajne kołowrotki. Tutaj. Też mamy z Braina. Bardzo rewelacyjne.
No właśnie, dosyć nowa firma na rynku, prawda?
Tak, ale jeśli chodzi o kołowrotek, cena do jakości według mnie jest bardzo dobra.
To są te Stormy, a ja mam takie jakieś inne.
Nie, to jest Brain Storm, a ty masz Scout'a, tam na dole jest.
No. Tak, tak, tak.
I co jest plusem, że w tej cenie do każdego modelu, czy 3000, 4, czy 6000, klient otrzymuje metalową szpulę, nie plastikową.
Mhm.
I to jest fajne. I kołowrotek jest bardzo lekki, przez to, że ma fajny nowy design.
No rozumiem.
No tu jest Mietek.
Za twoimi plecami twój kolejny przyjaciel.
Mietek.
Mietek jest ubrany cały w guru, z matą.
Tak.
Idzie już sobie na ryby.
Tak.
Tutaj mamy torby, które też są mega, mega porządne.
Tu mamy z torbami Guru, Daiwę, Krestę.
No.
O, w tych pokrowcach na przykład mega usztywnianych Kresty jest fajny gadżet, dodatek.
Mhm.
Otrzymuje się rzepy do spinania wędek.
A, to nie wiedziałem nawet.
No.
Ciekawe. Ja miałem kiedyś pokrowiec Kresty, podobny do tego tutaj.
Są też i rzepy do...
Dodatkowe jakieś, tak? One są luzem, czy co?
Tak, luzem są.
Może są w drugim tym.
Tak, chyba w drugim.
Albo żeś już zabrał po prostu.
Nie, nie są pozabierane. Są rzepy. Wiem, że są rzepy. Na pewno w tamtym modelu były. O, są rzepy, żeby nie było.
O, są. O, fajne.
Zobaczcie. Raz, dwa, trzy, cztery rzepki są.
I takie porządne, no.
Porządne rzepy są.
Mhm.
Klient naprawdę, to jest dla mnie rewelacja. Bo rzepy dobre.
Takie pierdoły, a tak naprawdę też świadczą o tym, że jest ta rzecz na pewno bardziej ciekawa do zakupienia, tak jak mieliśmy pokrowiec tam z Matrixa, który tam stoi obok i są te tyczki dodawane do odmierzania odległości.
No to zobaczcie. Zobaczcie, komplet rzep neoprenowych. Minimum 30 zł trzeba wydać za dwie rzepy.
No.
A tu są 4, czyli 60 zł minimum. Człowiek jest do przodu.
No tak, tutaj mamy przeróżne pudełka, czapki, gadżety różne, tak?
Tak.
I tak dalej. I tutaj mamy też torby z Kresty, różne te wszystkie pudełka Ewa, nie Ewa.
Tak. Bardzo dobra jakość jest Kresty i cena jest naprawdę wręcz rewelacyjna.
Zobaczcie, tu mamy nawet skarpetki z guru.
To jest bardzo fajne opakowanie z Kresty. Pojemnik EVA, zamykany.
Mhm.
No wiadomo, wodoodporny, ale jest płytki.
To jest też ciekawe, bo gdzieś kiedyś też widziałem ciekawe, że to nie jest czarne, tylko takie właśnie prześwitujące, nie?
Tak.
I też...
Takie o przyciemnione.
Otwórz proszę. Mhm.
I fajnie się wykorzystuje na gadżety, na kulki, na przypony.
I gdzieś to u kogoś widziałem, że jak właśnie... Gdzieś to u kogoś właśnie widziałem, że pokazywał i byłem zachwycony jakością, że naprawdę świetnie jest to wykonane.
Zobaczcie, mega wykonane, super wzór.
Nie ma jakichś niedoróbek czy coś, jakiegoś źle odlanego materiału, prawda?
Nie. Jest rewelacyjne.
A jeżeli tu jeszcze jesteśmy kruszym, to chodź mi pokaż ten statek kosmiczny, który pokazał mi już kiedyś Marcin Kostera z Matrixa, czyli pokazywał platformę z systemem jezdnym, no idzie się, można powiedzieć, na tym zabić, można powiedzieć, <laughs> jadąc tym.
O właśnie, to jest...
I to na pewno ciężko, tak?
No widzisz, o, kółko jest, jest kosz, jako siedzisko tutaj.
Siądziesz?
Siadałem, ale nie na potrzeby filmu.
<laughs> Powiem ci, że ja sam się nawet bałem, nie?
To trzeba byłoby... Nie, byłoby trzeba dokręcić tutaj, co nie? No kosze widzimy dalej.
Wszyściutko.
Tubertini, Hexa.
Tubertini Hexa, też u wielu zawodników. Nie wiem, czy właśnie Jarek nie ma, Jurek tej heksy.
Tak, bo Jarek jest w teamie Tubertini, no to ma te kosze. Bardzo fajne, stabilne. On nas, Mariusz Nowak, bardzo dużo rzeczy ma w Tubertini, jest zadowolony, tak?
Mhm. Mhm, mhm.
No co, no bardzo fajne są te torby, właśnie ta seria Endzone z Daiwy. Też zobaczcie, jakbyście się przyjrzeli, materiał Cresta jest bardzo podobny, tak, wykonanie podobne.
No mi się ten materiał Kresty bardzo podoba, bardzo. Tutaj macie też trochę rzeczy z Flagmana teraz, tak od jakiegoś czasu.
Tak, mamy siatki, mamy kije z flagmana, na przykład Maskoty mamy, armadale.
Mój ukochany fotel.
Tak, twój ukochany fotel.
Na szybkie wypady.
No i co? No i tu mamy Matrixa i Prestona. Torby, akcesoria, czapki, pudełka.
Mhm. Ty masz dużo rzeczy z Matrixa, prawda?
Tak, i teraz też dużo rzeczy też z Prestona mam, co nie?
Mhm, mhm.
Bo jakość jest tutaj, jestem przekonany się, że trzeba kupić troszkę może drożej, ale lepiej.
Lepiej.
No i też jest bardzo fajne stoisko tutaj, o, punkt.
Mhm.
Nasz dobry przyjaciel czeka na klientów, można przyjść, dobra kawa, tak jest.
I robić kawkę, zrobić kawkę. A to jest, nie ukrywam, mój ukochany dział, czyli dział z klasykiem bardziej, można powiedzieć. Gliny od Górka, zanęty od Górka, tak, czyli Champion Feeda.
Tak, z Robinsona, z Marcel van de Ende.
Dzisiaj pierwszy raz na żywo tego TTX-a zobaczyłem. Patrzcie, jaka era w ogóle, jaki gruby.
O, bardzo fajne są nowe dodatki właśnie z Champion Feeda.
Wanilia.
Tak, tutaj Dark Monster Sweet, bardzo słodki, ciemny.
To może być ciekawe, bo to jakieś wręcz popielate takie, czyli.
Tak, takie popielate. Karmel jest z Champion Feeda.
No i popcorn, na który łowił ostatnio chyba właśnie Marcin Kurzepa, prawda?
Tak.
Na ostatnim z filmów, co Artur łowił na zanętę.
Tak. O, widzicie, z flagmana pokrowce są 165.
A tu mamy przebieralnię.
Tak, a to jest przebieralnia, możecie zobaczyć. Przyjść fajnie.
Ubrać się.
Tak.
Tu my jesteśmy.
No i właśnie tutaj, żeby ta przebieralnia jest stworzona po to, żeby sobie wybrać ciuszki.
Ciuszki.
Dużo jest ciuchów.
Mhm. Czyli widzę głównie Guru, Preston i Matrix.
Matrix. No i też z Robinsona mamy te kombinezony spodnie Rio.
Czyli najwyższa póła. Mhm, mhm. Sam posiadam, ale spodnie z szelkami według mnie bardzo fajne. Tutaj trochę Marcela też nowe widzę te.
Tak, nowe zanęty do metody. To jest taki bardziej kącik metodowy, pelety na wagę.
Mhm. Który pelet najczęściej schodzi w Feeder sklepie? Który jest najchętniej kupowany? Ale Rakła?
Alerakła, Osmo, Solbaits schodzi, Skretting schodzi, Kopens.
Mhm. Kopens, no.
Na wagę, no zobaczcie, ceny są bardzo fajne, tak? Średnio od 9 zł do 22,50, tak? Jeśli chodzi o pelety już takie workowane, tak?
Mhm. Tylko teraz jest troszeczkę problem, że nie ma Match Method Mixa nigdzie, prawda? Nie można zbytnio kupić.
I nie będzie, bowiem to nie to, że my nie mamy, tylko cała Polska nie ma i to jest uwarunkowane przepisami sanitarnymi.
Mhm, mhm.
I legendy głoszą, że ma być na jesień, ale pytanie, jesień to jest pojęcie szerokie, może być wrzesień, może być listopad, późna jesień, zobaczymy, pożyjemy. Aczkolwiek polecamy Wam w ramach zamienników. Nie lubię słowa.
Chłopaki z Feeder sklepu łowią i mają efekty, nie ma kłopotu.
No.
Archie chyba ostatnio łowi, tak?
Tak.
Na te pelety właśnie na garlika czy na sweeta, nie?
Właśnie te... Tak, bardzo dobre w Expanda Fish Meal Protein.
Ja sobie ostatnio
Zanęty na bazie naprawdę dobrych mączek rybnych. No i Myline jest, który jest bardzo dobry.
No, ja sobie to ostatnio kupiłem, tego sweeta właśnie czarnego i jestem nawet zadowolony z niego.
Bardzo fajną serią jest właśnie Method Mix z MyLine'a, który jest odpowiednikiem Match Method Mixa Desono. I na przykład jest Margin, czyli grubsze frakcje i też zanęta na bazie ekspanderów w 100%, tak?
Mhm.
Mamy ekspandery tutaj.
No rozumiem.
No tu już taki kącik typu podpórki z Haldorado, bardzo fajne, polecamy je do metody, gdzie
No według mnie nie ma lepszej. Chyba teraz większość, można powiedzieć, metodowców jej używa, nie?
no przekonałem się też, miałem te uszy Batmana z Matrixa.
Wyskakuje węda.
Nie to, że wyskakuje, ale ja się czułem pewnie, tylko że mi jest lepiej właśnie to, bo z jednej strony masz tylko blokadę z jednej strony, a to musisz podnieść, tak, do góry.
Ja się czułem niepewnie, szczerze mówiąc, na tej... Tak, do góry bardziej. No, a to od razu możesz w bok zaciąć.
Ale tamte według mnie są fajne na klasyka, na rzekę.
Na rzekę na przykład.
To już by Marcin Kurzepa by mógł się wypowiedzieć, który tam się czai w rogu, w kącie.
No. A nie będziemy go dzisiaj męczyć.
No.
Ciebie pomęczę.
<laughs> On się nie zna, mówi.
Marcin mówi, że się nie zna.
O.
<laughs> No dobra. Okej, to spoko.
To jest pudełko z delfina, bardzo fajne.
O, a możesz się zaprezentować?
No. No to chodź.
Tutaj na stolik kawowy, dobra?
Zobacz. Mega fajne.
Mhm. Nie wiem, czy wiecie ciekawostkę, Marcin Kruszyn stawał na pudełku z Matrixa, na pudełku i nie strzeliło.
Otwieramy. No, a zaraz zrobimy test.
I nie strzeliło. Jak chcecie z ciekawostek, ale to na własny koszt <laughs> możemy to wam pokazać, że ono...
Tutaj. Co jest dobre tutaj, że jest... O, i te przegródki są ruchome.
No, aha, no rzeczywiście, czy tutaj można sobie tak przesunąć, czy tak...
No. A cena?
Stówka?
105 zł.
No, świetne, świetne.
Delfin.
Ktoś zaraz może powiedzieć, że można iść do Castoramy i coś takiego kupić, ale no wątpię, że aż takie fajne pudełko naprawdę
Jest fajny. Według mnie jest...
za stówę bardzo się opłaca, bardzo dobra cena.
Cieszymy się siwy. Odnoszenie.
A wiesz, że ja jestem szczery i aż za szczery.
O!
Tu macie kosze też, tak?
Tak.
Przeróżnej wielkości, ułożone pięknie.
Różne. Z guru. Gumowe, żyłkowe. Tu mamy właśnie.
Te czerwone są chyba delfina, tak?
Tak, bardzo dobre są.
Ten żyłkowy z Tubertini mam, teraz dałem go Grzesiowi w prezencie.
Schodzą. Tak. To są z Matrixa. Tu mamy i dużo z Prestona jest. Tutaj.
Ja jestem bardziej fanem gumowanych, nawet na klasyku, bo...
No i właśnie, gumowy rewelacyjnie też się sprawdza na klasyka. I to jest moim zdaniem hit, według mnie. Ostatnio na Facebooku u nas była ta mata, Artur prezentował.
Mhm.
Jest tutaj właśnie plusy jest to, Że te burty są odpinane, rozkłada się, na trzy się składa i jest mega transport.
Odpinane, no. Jeszcze powiem Ci, że jakby jeszcze tu była miarka w środku, to już w ogóle byłby sztos, nie? Jakby była miareczka, ale sobie można zawsze dorobić, nie?
Właśnie, tutaj można sobie dorobić.
Marcin, chodź powiesz mi jedno pytanie mam do Ciebie. Czy żyłkowe podbieraki, kosze, takie jak ten z tubertini, obojętnie jakie firmy, czy kaleczą ryby, czy nie kaleczą ryb?
Tak.
Żyłkowe.
No ewidentnie. To widać po leszczach.
Czyli, no właśnie, czyli co, na klasyku też stosować gumowane lepiej?
Znaczy no wiadomo, że jest jakby ten gumowany jest cięższy, więc z automatu jakby jest problem z operowaniem, ale no dla ryb jest bezpieczniejszy.
Mniej wygodne.
Jeżeli zależy nam na kondycji ryb, no to powinniśmy jednak sięgać po te gumowane. Także jadąc prywatnie lepiej mieć gumowane.
Pogumowane.
No na zawody, jeżeli nie wiem, łowimy płoteczki czy coś, no to żyłkowy lepszy, jest szybszy zwyczajnie.
Ale do zawodów szybciej żyłkowe, nie?
Szybko się stanie.
Ja też staram się jednak do tych leszczy, nawet jak jestem na zawodach, to stosować właśnie gumowane. Tylko niedużo, 18 cali.
Mhm. No dobrze. To pokażcie mi jeszcze albo Marcin, albo Marcin, <laughs> jak na przykład chcę sobie coś kupić, tak? Czyli bierzesz tablecika i tutaj wszystko nabijasz to na szybciutko, tylko jedną rzecz po prostu, znaczy już chodzi mi nawet o to, żeby tylko pokazać, jak to mniej więcej wygląda tak na szybko, tak? Bo nie chodzi o to tutaj w tym sklepie, że w salonie, że bierzemy sobie wszystko do koszyka, czy bierzemy sobie wszystko, można powiedzieć, pod pachę i idziemy do lady, tylko Kruszyn przychodzi z tabletem, tak? Czy Artur, i wszystko po prostu jakby nabija tutaj nam na tablet i możemy sobie podejrzeć ten tablet, możemy sobie usunąć z kosza rzecz albo jakąś po prostu dodać. Ten system chyba i tak jeszcze będzie pewnie doskonalony i tak dalej, bo nie ukrywajmy, że salon jest dosyć świeży i to jest wszystko poprawiane, ale
Jest tak.
na przykład ja jestem klientem i chciałbym sobie zakupić to i to i nie chcę nic więcej.
To dobrze. No to jest tak. Biorę tablet, skaner. Ogólnie na salonie wszystkie produkty mają kod QR.
Mhm.
Jesteśmy w trakcie zmiany na kody kreskowe, które przyspieszą proces sprzedaży i przez to proces obsługi klienta.
Mhm.
Tutaj, czyli mam skanuję, jest,
Rozumiem, dodało się do koszyka, tak?
tak, przechodzę, tutaj jest właśnie to, że przerzuca mnie na stronę sklepową, no i muszę dodać do koszyka.
Mhm.
Dodaję to do koszyka
Mhm. I wtedy...
i później koszyk, realizuj zamówienie, o, jest, przejdź do kasy, klikam odbiór osobisty w salonie, płatność przy odbiorze paczki.
Dokładnie. Tak. I jak ja czekam na zamówienie, to wy właśnie proponujecie kawkę, tak między innymi klientowi.
Tak, albo kawa, albo klient chodzi, się rozgląda.
Pogaduchy z wami.
Często jest tak, że jeszcze coś dobierze,
Mhm, mhm. I wtedy wszystko przyjeżdża z dołu, z magazynu.
Tak, Damian bądź Denis przynoszą zamówienie, my pakujemy, sprawdzamy.
Mhm.
No i klient otrzymuje gratisa i zapraszamy ponownie.
No rozumiem. Czyli Będzin, ulica Barlickiego 2B.
Będzin Grodziec dokładnie.
Będzin Grodziec, ulica Barlickiego 2B.
Tak.
Czynne od 9 do 17.
Tutaj do 17, a w soboty 9:14.
No tak. I co, niedługo się otwieracie w Warszawie chyba, tak?
Tak, jest pierwsza.
Możemy już coś zdradzić, czy jeszcze nie?
No można, to już jest ogłoszenie, poszło przecież w świat, że tak, w planach są.
No. Inne miasta też będą? No dobra.
Jak ktoś chce, zapraszamy.
Dobra. Dziękuję za oprowadzenie.
To ja też dziękuję.
No.
Fajnie, że przyjechałeś.
No i co, wieczorem bailando.
Ale śpisz w samochodzie bądź w hotelu. Już koniec ze mną. Już mam cię dosyć.
<laughs> Na razie, do zobaczenia.
Na razie.